Siemanko mordeczki, z tej strony Szponu. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na naszej ulubionej stronie, czyli csgo-skins. I pamiętajcie, że jeśli będziecie chcieli wpłacić, to użyjcie kodu Szponu, bo macie z nim plus 10% do każdej wpłaty oraz 2 zł i 10 groszy na start. A widzowie, jeśli będziecie chcieli wziąć udział na przykład na taką kostkę Survival Knife Doppler Phase 4, no udział w konkursie, tak? To wpłaćcie z moim kodem 15 zł i może wy akurat go traficie. A my co? W dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierali skrzyneczkę Holiday Supply Case. Pierw otworzymy sobie parę skrzynek normalnie, a później przejdziemy sobie na Case Battle i coś ukręcimy z tymi skrzyneczkami, co nie? Coś tam powymyślamy, jakieś batelki. A dobra, trafiamy Eko CZ-kę. Na początek spoko. <laughs> Najgorszy skin, ale dobra. Nie ma co się podobać. Lecimy. Okej, tu już lepiej. Tu już nawet wyszliśmy na tak zwany profit. Ale dobra, czy my... Kurde. Ty. Daje coś ta skrzynka, powiem wam szczerze. Prawie Hyper Beast byśmy trafili, by było Kongo, by było pięknie, ale dobra. Will Chilled UMP. Dobra, ładny skin swoją drogą, kurde, taki bardzo kolorowy. A my wracamy znowu do CZ Eco. No niestety, ale dobra. Otwórzmy sobie coś na buściku. Za 168 zł. No dobra. Dobra, otwieramy. Ajajaj, ajajaj, ajajaj. Ten skin najdroższy to 265 zł, widzowie, więc w sumie też można trafić takiego skina i grubo się cieszyć. Ale Hyper Beast jakbyśmy trafili, kurde! No, bym się bardzo cieszył, jakbyśmy Hyper Beast trafili. A WP by siadła, no. Ale M4 to w ogóle... Ej! Nie gadaj! Pięknie! Full Throttle. Ile kosztuje? No 237 zł, ale jest elegancko, nie? Piękny skin ogólnie. Naprawdę bardzo ładny. Hyper Beast mamy! Dobra, elegancko. Ile kosztuje? To jest pięknie. Ale dobra, my się nie poddajemy, my nie na tym zostajemy. My teraz chcemy Dragonfire. Ty, Throttle znowu jakby nam wpadł, to by było elegancko. Kurde, tu można naprawdę ciekawy ekwipunek zrobić z tych skinów, w sumie tak patrzę, co nie? Dobra, Full Throttle, jeszcze jeden. 600 zł kosztuje, widzowie. Kupę pęgi, ale dobra. My dalej lecimy. Skin naprawdę drogi. Ale kurde, Glocka byśmy trafili, to by było super. Bo już od Glocka się zaczynają te drogie skiny, tak? Te takie, można powiedzieć, rzadkie. Dobra. Tutaj ma dziesiątka, elegancko. Ale my tutaj w sumie będziemy się już czaić na takiego, no, Gloczka. Gloczka byśmy przygarnęli. Dobra. AWP. Ogólnie pamiętam, jak ta AWP wychodziła. Ona chyba jest w skrzynce Danger Zone, jak dobrze pamiętam. No, pamiętam takie czasy. Kurde, jeszcze jakbym Danger Zone, widzowie, napiszcie w komentarzu, jak wam się wspomina czas Danger Zone, czy graliście, czy nie. Ja akurat nie powiem, pogrywałem, zdarzało się Battle Royale w CS-ie zagrać.
Elegancko, Hyper Beast, pięknie. W ogóle na Hyper Beast mamy 3%, 3,70, tak naprawdę. Więc w sumie, kurde, hydrę byśmy trafili, łopanie, ale by było hydrę trafić. Dobra, my przejdziemy sobie już od razu, kurde, na Case Battle, nie będziemy tam się bawić. Ona kosztuje 8 dych, jak dobrze pamiętam. Tyn, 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 tyn. Kurde, 8 dych. Tu jest, dobra. Holiday Supply Case. 5 tak. 5 tak, a ile kosztuje? O Boże. Dobra. Zagrajmy sobie 5 na 5, 10 skrzynek łącznie. Underdog, ja lecę tu. 1260 zł Case Battle nas kosztuje. Dodajemy boty, bo nie zapowiada się, żeby ktoś do nas dołączył. No, a my... Zależy nam na czasie, zależy nam na czasie. Więc co? Lecą tu dwa garile. Nam leci Auk Death by Puppy. Więc spoko. Ty, widzowie, no ogólnie tutaj musi polecieć wszystkim, bo jak na razie to ja mam najlepsze skiny. I to mi się bardzo nie podoba. Bardzo. Jeszcze Hydrę mi dorzuca. No, niedobrze, niedobrze. Tutaj teraz jakiegoś konkreta. No nie no, Hydrę mi znowu dorzuca. Lipa. Dobra. Teraz jest chyba kurde, 180 zł Famasik nam poleciał. Ale szkoda. O, dobra, teraz ty to coś trafiaj, mordeczko moja. Nie! Ja pierdzielę, trafiliśmy Gamma Dopplera. Nie wierzę, widzowie. Nie dowierzam. Ale lipa. Ale lipa. Dobra, ukręcimy coś teraz normalnego. Za 600 zł, widzowie. No tutaj trzeba 600, dobra. Tutaj coś zgarniemy sobie za 50. O, elegancko. A, usunęło mi się, dobra. Lecimy. Tutaj buścik. Kurde, no tak to mnie nie stać, ale tak mnie już stać. 4 skrzynki na dwóch. Dobra, miejmy nadzieję, że trafi coś bocik. Dobra, dodajemy bota Alexa. No nie, no ogólnie strasznie, strasznie. Tutaj za 200 zł? No nie. <laughs> Niestety. Kurde. Teraz nam nie daje. Teraz nam nie daje. No muda, Hyper Beast. Kurde.
No nie elegancko. Nie elegancko, widzowie, co ja mam wam powiedzieć? 600 zł zgarnia, bot jest na minus 7 dych. To co? Zobaczmy tu 10 koła punktów. Sobie weźmiemy tak. Albo dobra. Otwórzmy sobie, no nie wiem. Dobra, mamy tu jeszcze te punkty. To sobie otworzymy, kurde, parę tych za 50 koła. <laughs> Posprzedajemy i lecimy. Widzowie, nie ma co się podawać. Przykro jest, ale no wiecie, o co chodzi, no. Dobra, ale teraz trafiamy full throttle. Więc już coś odrabiamy. Za 600 zł! Elegancko! Blue Sport, kurde, tu i tu Hyper Beast przeleciało nam. Dobra, otwieramy. Blue Sport ponownie. Kurde, no Blue Sport to wiecie, no. Fajnie mogłoby być coś lepszego, dlatego weźmiemy sobie, tworzymy teraz 3 na raz. I leci nam... No lipa, <laughs> leci nam lipa. No dobra, widzowie. A jednak nie, co jest? 569 zł, co jest? To stać nas na kolejne otworzenie, że mamy 141 zł, więc elegancko, elegancko, elegancko. No Hyper Beast mogłoby nam polecieć, ale dobra. Kurde, no już tu nas nie stać. To tak, tak też nas nie stać. Dobra, otworzymy ostatnią i co, widzowie? Dzięki za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i co? Do następnego, a my kończymy hydrą.